No więc w Polsce nie mamy takich. Jeszcze. To jest elektrownia, no, atomowa, no.
I nie wybucha.
Nie wybucha. <laughs>
October the thirty-first, the date we're supposed to leave the E U.
We are going to leave the
As manager, but it's not been too enjoyable so far.
Jesteśmy na stacji benzynowej. Już yy, w Anglii. Niedawno, niedawno wjechaliśmy ze Szkocji do Anglii. Irn-Bru to jest taki szkocki napój. Już od wielu lat produkowany w Szkocji. Nie wiem, jak smakuje, będziemy testować, a że przy okazji chcieliśmy coś z kofeiną, to, to mamy tutaj energetyki, te Irn-Bru, tylko że energetyk. No i co myślisz o Irn-Bru?
O czym?
O Irn-Bru.
Dlaczego to ma trzydzieści sześć gramów cukru na trzysta sześćdziesiąt mililitrów? trzysta trzydzieści mililitrów.
No bo no taki mają już skład, no. no.
Wow. Poza tym dobre.
Dobre, nie? No, niezłe, tylko ciężko mi porównać ten smak do czegokolwiek. Kojarzy ci się z czymś ten smak?
Pomarańczowe coś.
Może. Tylko faktycznie troszkę za słodkie. Można było kupić wersję free, w sensie zero sugar. No ale wtedy by smak był inny, a chciałem spróbować tego. Chciałem spróbować tego oryginalnego Irn-Bru, którego sekretna receptura sięga tysiąc dziewięćset pierwszego roku. I właśnie jest produkowany w Szkocji, tak już długo. Mhm. To jest parking pod centrum handlowym w Durham. I mają tutaj światło na parkingu podziemnym. O. World Heritage. Is this city World Heritage Site?
Hmm.
Alex?
Yep.
It can be on UNESCO Heritage Site, this city.
I don't know.
Yeah, this, there was a sign, you know.
I don't.
World Heritage Site. We need to check it. No więc jesteśmy w Durham, jak już mówiłem. Idziemy na katedrę i zamek, które okazują się są wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. A co za tym idzie, należałby się magnes z tej okolicy. Szkoda, że pod słońce, bo nie będzie za dużo widać. Ale bardzo ładne to jest. Imponujące. Tylko nie ma żadnych magnesów nigdzie.
sto pięćdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo kosztuje utrzymanie tej katedry, co daje piętnaście funtów na minutę.
Już się niemożliwe wydaje.
Niemożliwe się wydaje, nie? I tutaj proszę, czy by trzy funty nie, nie dotować po prostu na tą katedrę, bo wejście jest, rozumiem, gratis, znaczy nie jest płatne. Przez jakiegoś brytyjskiego specjalistę została nazwana ta katedra najlepszą katedrą na świecie. Pełna nazwa tego obiektu to Kościół Katedralny Jezusa Chrystusa, Najświętszej Maryi Panny i Świętego Kutberta. Anglikańska Katedra Romańska z dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli przeszło ponad tysiąc lat. Tutaj tylko podsłuchałem rozmowę pani, pani jednej z tutaj przewodniczek, kustoszek, nie wiem, czy tak można powiedzieć, że to jest wszystko symetryczne. Jak się na to tak przyjrzysz, to zauważysz, że katedra jest absolutely symmetric. We are in Hogwarts.
Właśnie tak skądś to znam, wiesz, jak tak na to patrzę.
Mam tutaj ludzi, którzy są jak dzieci we mgle.
Wiem, że się w takim miejscu raczej nie przeklina, ale no kurwa Hogwart.
Co nie?
No.
Tak to wygląda.
Yeah.
Jakby zaraz tu miał Snape wyjść i powiedzieć, że spiskuje. <laughs> No, bardzo ładne miejsce. A oto katedra wykonana z klocków Lego.
Wow.
Fajnie, nie?
Aha.
trzysta tysięcy klocków, tak.
Słyszę.
O, naprawdę jak Hogwart.
No nie? I trzy lata budowa. Modelu, nie katedry.
Tak, tak. Katedrę budowali dużo dłużej zapewne. Proszę bardzo, to y, kupiona z, y, Biblia.
Mhm.
Możesz otworzyć ją dla mnie? Nie wiem, czy kamera to w ogóle uchwyci, jakim drobnym tutaj maczkiem jest to wszystko napisane. E, to są Ewangelie ze, z Nowego Testamentu, tak?
Mhm, tak.
Spisane w tej małej Biblii. Taka, fa-, taka fajniusia rzecz. My idziemy na kawusie do... Tutaj, do tego pięknego miejsca, na kawusie.
Pretty.
Zapomniałem wziąć tego głównego aparatu dużego z samochodu. To jest tak pięknie po prostu, że naprawdę. Jak ja mogłem zapomnieć? Nie wiedziałem, że to będzie tak ładnie po pierwsze. To jest... Wymaga jakiegoś uwiecznienia, a my nie mamy sprzętu, żeby to zrobić w tym momencie. No się nie będziemy wracać chyba, nie?
Nie.
No. W każdym razie jest to chyba najładniejsza katedra, jaką w życiu widziałem. Naprawdę. I okolica przede wszystkim jest bardzo zadbana. Jest to jest tak, jest tak angielsko właśnie, nie?
Mhm.
I, ci, i te osoby tutaj są niektóre ubrane w te takie czarne szaty, bo tu, tu jest jakiś uniwersytet Durham bardzo tradycyjny, gdzie wymagają, żeby ubierać takie togi. To nie jest tak, że na co dzień, tylko w jakieś tam konkretne dni, w jakieś takie są, są wymagane. Ten uniwersytet w Durham jest jednym z sześciu najstarszych uniwersytetów w Anglii. W tym zamku tutaj na górze uczy się około stu, stu studentów, ale cały uniwersytet ma około kilka tysięcy no, studentów się tu uczy w koledżach rozmieszczonych po całym mieście. Byliśmy w sklepie. Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim, żeby najpierw zeskanował kartę, po prostu powiedział kwotę, jaką trzeba zapłacić za produkty, zeskanował kartę i dopiero potem zeskanował produkty. <laughs> Także najpierw zapłaciliśmy, a potem było kasowanie produktów. Dziwna sprawa. Woda na drogę powrotną do Pontefract, bo już się będziemy tutaj do samochodu zbierać powoli. W Polsce mamy tańsze produkty, tutaj są droższe, ale jeśli chodzi o oferty z biur podróży, to nawet mają taniej niż u nas. czternaście nocy na Florydzie, Orlando, w pięciogwiazdkowym hotelu. Razem z przelotem pięćset osiemdziesiąt siedem funtów. Bez wyżywienia, co prawda, no ale jednak nadal. All inclusive w Meksyku dziesięć nocy w czterogwiazdkowym hotelu osiemset osiemnaście funtów, to jest za nasze cztery tysiące złotych. To nawet u nas takie oferty rzadko się zdarzają.
Weź pod uwagę, że jest troszkę bliżej z Wielkiej Brytanii do Meksyku.
To już ich będzie usprawiedliwiał.
Nie, generalnie wycieczki z, z Niemiec czy z Anglii są tańsze faktycznie, ale mimo wszystko jest bliżej trochę, tak?
No tak, zarabiają trzy razy więcej od nas, a mają taniej jeszcze wycieczki, wyjazdy. No tak, no dobrze, niech se mają. Na zdrowie niech wyjdzie.
Śliczny widok po prostu.
No bardzo ładnie.
No taki kwiatek, od którego byś się raczej nie spodziewał, nie?
Mhm. O, proszę, są światła. Jest czerwone światło, więc pani czeka. I te samochody, które jadą z tamtej strony, mają pierwszeństwo. Znaczy teraz mogą jechać. Teraz tamte będą miały czerwone światło i pani dostanie zielone. Będzie mogła pani jechać.
Jeszcze co do naszego samochodu tutaj, to jest Lexus R C F V osiem, pięćset koni niecałe. Bo nie wspominałem, więc może wspomnę. Teraz trochę osrany, bo został niestety już osrany przez ptaki w Edynburgu. I tak sobie jedziemy z takim właśnie osrajtusem. No więc opuszczamy już Durham. I would slightly make volume down.
Yeah, yeah, sure.
No więc opuszczamy już Durham. E, miejsce jest naprawdę zajebiste. Przepięknie tu jest. Lubię, lubię trafić na takie perełki, niezapomniane perełki po prostu, tak jak trafiliśmy na wieś Bech-, Behramkale w Turcji. No to jest coś właśnie wspaniałego, tak.
Behramkale? Co to było?
Behramkale.
Asos.
Assos jest, ale tak, ale ta wieś się Behramkale nazywała.
Okej.
Na terenie której leży Assos. E, no po, po prostu tu jest cudownie. I mi się wydaje, że jak kiedy, jeśli kiedykolwiek zrealizujemy ten pomysł, żeby kamperem tu przyjechać do Anglii, za parę lat może, tak?
Mhm.
No to Durham trzeba odwiedzić jeszcze raz. Bo naprawdę super. Polecam, polecam Durham.